Piękny krajobraz, a do tego słoneczna pogoda sprawiły, że tegoroczny spęd koni do stadniny w Regietowie zgromadził wielu miłośników koni, zarówno tych dosiadających w siodłach, jak również kochających przyrodę i zwierzęta. Tuż po godzinie 8 do wymarszu na Górny Regietów, gdzie od wiosny pasły się konie, przygotowywali się jeźdźcy biorący udział w spędzie. Wydarzenie zgromadziło mnóstwo uczestników. Przyjechali z całej Polski, wśród najbardziej zagorzałych znany polski aktor Bogusław Linda. O godzinie 10 wyruszyła cała kawalkada wraz z grupą obserwatorów na bryczkach. Spęd koni to bardzo widowiskowa impreza, ukazująca piękno koni poruszających się w stadzie, które można porównać do ruchów pędzla artysty malującego krajobraz.
One tak idą, ej, same.
No to jest przede wszystkim wielkie przeżycie. Stres zostaje gdzieś po prostu wyrzucony na zewnątrz. Jest na po prostu wielkie uniesienie, radość, no i ta połączenie się ze zwierzętami, które po prostu się komunikują między sobą, wysyłają sobie sygnały, a my im w tym nie przeszkadzamy, tylko się razem z nimi po prostu łączymy. I to jest coś wspaniałego, takiego bliskiego bardzo W sytuacji, kiedy konie żyją zupełnie dziko w naturze, tak? Więc tutaj jest to tak jakby odtworzone, zorganizowane przez człowieka, ale bardzo blisko takich właśnie warunków, kiedy wyjeżdżamy i widzimy stado dzikich koni.
Czym dla pana są konie? Czy to jest pasja, czy to jest zawód?
Sposób na życie i pasja. Komunując się z końmi, znajduję sposób na komunikowanie się z ludźmi. Od koni się bardzo można wiele nauczyć. Konie zasługują na to, żeby traktować je w sposób partnerski, a nie przedmiotowy i siłowy, co niestety we współczesnym, cywilizowanym świecie często spotykamy. Ale jest no i druga strona medalu, że jeżeli przed koniem otworzy się serce, koniowi się zaufa, to koń zaufa nam i wtedy następuje no bardzo piękne przeżycie emocjonalne i duchowe, i znakomity no odpoczynek po prostu dla człowieka. Można pozbyć się problemów, zmartwień i wiele się nauczyć, jeszcze raz powtarzam, od koni. Patrząc, jak one między sobą się komunikują, jakie zasady postępowania, hierarchii u nich obowiązują, gdy możemy to przenosić jakby na co dzień praktycznego naszego zachowania, funkcjonowania w cywilizacji.
Jest pan w Regietowie po raz pierwszy, to rozumiem.
Słucham?
Po raz pierwszy, tak?
Tak, jestem.
Jak się panu Regietów podoba? Czy uważa pan, że to jest takie miejsce na mapie, które należy już dzisiaj do rzadkości?
Piękny kawałek. No wspaniałe, no naprawdę, no to się wyczuwa na każdym kroku, jest po prostu zupełnie mentalność ludzi szczególna bardzo taka, no empatia głęboka. To zachwyca na każdym kroku. No przede wszystkim przyroda, no. Piękny kawałek kraju, nie trzeba wyjeżdżać do Kalifornii, czy w jakieś góry skaliste, czy inne jakieś znakomicie rozpowszechnione po prostu antypody. No mam piękny kawałek kraju, który...
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Город зеленого цвета, ты словно с дальней планеты, и изумрудами светят глаза твои. Какой-то город неземной, улыбчивые лица, и среди них лицо одной, той, что давно мне снится. Город зеленого цвета, ты так похожа на лето, в зелень лесную одеты слова твои. Слова твои.
Dla prawdziwego jeźdźca no, przygoda z koniem się dzisiaj nie kończy. Faktycznie można to nazwać, że jeździectwo, jeżeli chodzi o temat taki otwarty, taki uroczysty, można powiedzieć, że dzisiaj świętujemy zamknięcie sezonu. Natomiast szereg gości będzie nas odwiedzać również sezonem trochę późniejszym, zimowym. Mówię tutaj o stadninie koni huculskich. A dla wszystkich odwiedzających stadninę będziemy serwować super przygodę w postaci przejazd sańmi po pięknym śniegu, puszystym śniegu. Natomiast wracając jeszcze do samego spędu, no 130 koni huculskich pędzących przez środek miejscowości, tak małej miejscowości, robi naprawdę ogromne wrażenie. Piękny dźwięk, kopyta, szum, no to nie da się opisać słowami. Gorąco serdecznie już dzisiaj zapraszam na kolejny spęd koni za rok, który odbędzie się również pewno o podobnej porze. Myślę, że jeżeli pogoda będzie przynajmniej taka jak dzisiaj, znów wielu odwiedzających przyjedzie do Regietowa, szczególnie widzów, którzy no, tak niecodzienny widok mogą obserwować właśnie tutaj na południu Polski w Regietowie.